Pożegnaliśmy niedawno stary rok, chcielibyśmy teraz pożegnać epidemię, która totalnie zmieniła nasze funkcjonowanie w przestrzeni publicznej i nie tylko. Czy uda się wygrać z wirusem, który spędza sen z powiek milionów ludzi na całym świecie, narażając nas na utratę zdrowia i życia? Agnieszka Oszczyk, witam i zapraszam na rozmowę z doktor lekarzem chorób wewnętrznych, specjalistą chorób zakaźnych, hepatologiem i zastępcą kierownika Kliniki Chorób Zakaźnych Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach.
Kononowicz Krzysztof.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu, raczej dobry wieczór, bo już noc.
Kto przeżył ciężką chorobę lub śmierć bliskiej osoby z powodu COVID dziewiętnaście, nie ma pewnie wątpliwości, kiedy w grę wchodzi decyzja o zaszczepieniu się. Jednak nie wszyscy tak myślą. Jakie są te najczęstsze obawy związane ze szczepionką i czy są one uzasadnione?
I szanowne Państwo, dowiedziałem się co z tego powodu, a one są ludzie tam nieszczepieni, nie uszczepiają się od odry, od innych chorób, a od wścieklizny mogą być i nawet wściekłe tam. E, tak jak e, no, tak jak zwierzęta, psy, że daje się zastrzyki od, od, od wścieklizny, żeby e, nie człowieka jak pogryzie pies, to żeby pies, e, człowiek nie dostał bolesnych zastrzyków.
Szczególnie zachęcamy starsze osoby obciążone dużym ryzykiem ciężkiego przebiegu COVID dziewiętnaście, żeby skorzystać z tej możliwości szczepienia. No ale pytanie, jak zareaguje taki organizm osoby starszej właśnie po sześćdziesiątce, po siedemdziesiątce, po zaszczepieniu? Należy się spodziewać jakiejś reakcji?
Że e, już mamy w Polsce zachorowanie, e, zarażają Polaków, Polek i młodych. Dowiedziałem się i, i szanowni Państwo, kochani, bardzo proszę i wystosuję do ministra obrony narodowej i prezydenta R P e, Andrzeja Dudy, ażeby natychmiastowo było wprowadzenie dla ich, one muszą dostarczyć zaświadczenie od swego lekarza, od swego lekarza, że one są zaszczepione.
Wszystko, co nowe, może jednak budzić obawy. Dotąd na grypę w Polsce szczepił się niewielki odsetek osób, to zaledwie kilka procent, podczas gdy w krajach skandynawskich na przykład szczepią się no niemal wszyscy, można powiedzieć. Jak zmobilizować społeczeństwo, by skorzystało z tego darmowego programu szczepień na koronawirusa?
Od odry, od wścieklizny, od wszystkiej, od różnych chorób, powiem tak. Bo nie będziemy chorować na e, różne choroby, tak jak powiedziałem na, na wstępie, z tego powodu, że my nie chcemy chorować, ani osoby starsze, ani młodzież. Chcemy, żeby Polska była zdrowa i szczęśliwa. Żeby nie było e, chorób żadnych u nas i tak dalej. I to ja zrobię, zaraz siądę, napiszę wniosek taki, <coughs> jutro wyślę listem E, zwykłym do ministra Obrony Narodowej, ale to będzie priorytet, zwykły priorytet, a żeby poszedł do ministra Obrony Narodowej, a żeby czym prędzej minister Obrony Narodowej zadziałał.
Stoimy przed wyborem, szczepić się czy się nie szczepić.
I jeszcze raz podkreślam, nie będą ludzie polscy, ani starsze osoby, dorosłe, ani młodzież chorować, ani dzieci małe na różne u nas choroby. To yy, te różne choroby do nas przywożą yy, z Ukrainy, bo tam się nie szczepią się, tam nie badają się, nie chodzą do lekarza, tak jak my. Nie wiedzą, co to zastrzyki, nie wiedzą, co to szczepionki od chorób różnych. Można się zaszczepić, zbadać się.
No to pomówmy o osobach, które z pewnych względów nie mogą się zaszczepić. My wiemy, że najlepiej, żeby zaszczepiła się jak największa liczba osób, ale są pacjenci z pewnymi schorzeniami, dla których to szczepienie nie będzie wskazane. Kto?
Major, on pijak, alkoholik i więcej nic.
Czy szczepią się także osoby, które przeszły już chorobę COVID dziewiętnaście objawowo lub bezobjawowo?
E, w tym, e, u ich, ich lekarz i też muszą brać, spożywać leki, jak, tak samo jak my zachorujemy na e, temperaturę, przypuśćmy, dostaniemy <clears throat> to e, też musimy brać leki, tak samo i one muszą brać i szczepić się. My też zaszczepiamy się,
To wracając jeszcze do mitów, które narosły wokół tego szczepienia i tej szczepionki, jak choćby ten, że przenika ona do D N A człowieka. Czy to w ogóle jest możliwe?
to my jesteśmy zdrowi, nie zarażamy ich, że e, ta choroba jest ciężko wyleczalna i długo trzeba się leczyć w szpitalu, długo, pono, długo ponosić koszty,
Jak teraz funkcjonuje oddział zakaźny? Przypadki chorych na COVID dziewiętnaście są ratowane.
trzeba się leczyć w szpitalu, koszty ponoszą e, ludzie, koszty ponoszą szpital nasz i tego nie będzie. A nam nikt nie zwróci pieniążków za ich choroby ludzkie. Nie zwróci.
To jest dobra informacja na koniec naszej rozmowy. Bardzo dziękuję za wszystkie rzetelne informacje. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kochani seniorzy, dużo zdrowia i odporności Państwu życzymy, a po więcej informacji odsyłam do kolejnych odcinków naszego poradnika. Proszę nas oglądać w T V P Info, a także w internecie. Do zobaczenia.
A moje miasto to Białystok, a moje życie to Białystok, a moja miłość to...
A moje miasto to Białystok. A moje życie to Białystok. A moja miłość to...